Dzień dobry, nazywam się Andrzej, jestem szefem L T D Brandcard. Produkujemy karty plastikowe i świadczymy usługi drukarskie. W szczególności współpracujemy z agencjami reklamowymi, drukarniami i świadczymy usługi B dwa B. E, Zwróciliśmy się do firmy GlowIT z prośbą o stworzenie dla nas systemu, strony internetowej oraz usługi e, przeznaczonej dla agencji reklamowych i drukarni, które mogłyby automatycznie posiadać własne konto, y, wgrywać tam swoje projekty, które będą automatycznie sprawdzane, y, będą automatycznie podlegać płatnościom i produkcji. Y, Był to dość skomplikowany system analiz, który w zasadzie nie istniał. Wszystko było tworzone na podstawie ustaleń ustnych. Przychodziliśmy, mówiliśmy, że potrzebujemy tak, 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 nie było żadnego wzorca, ale GlowIT zrozumieli, czego potrzebowaliśmy i spełnili nasze potrzeby. W ten sposób w ciągu kilku miesięcy firma spełniła nasze oczekiwania, nasze zamówienie, ale w rzeczywistości trwało to wiele lat, ponieważ każdorazowo coś ulepszaliśmy, doskonaliliśmy, prosiliśmy o dodatkowe dopracowanie. Tak więc to, co mamy teraz, jest wynikiem kilku lat pracy, ale firma nie tylko stworzyła stronę internetową i zostawiła nas samych, ale nadal nas wspiera, zapewnia nam wsparcie techniczne. Wszystkie nasze życzenia dotyczące rozwoju tej strony, konfiguracji tej usługi zostały spełnione bardzo szybko. Jesteśmy zadowoleni ze współpracy z firmą. Chciałbym szczególnie podkreślić, że w przypadku jakichkolwiek problemów, prośb o pomoc, odpowiedź jest natychmiastowa i nie ma takiego, że zwracasz się i czekasz dzień, dwa, trzy, aż odpowiedź nadejdzie i zaczną coś robić. Pod tym względem firma jest bardzo responsywna i bardzo szybko radzi sobie ze wszystkimi kwestiami technicznymi, które są bardzo szybko rozwiązywane. Jesteśmy bardzo zadowoleni z efektywności współpracy. Ta strona nam pomogła, to nie tylko strona internetowa. Pomogła nam zautomatyzować pracę w firmie. W rzeczywistości zastępuje nam kilku pracowników. Nie potrzebujemy menedżera do komunikacji z klientem, wszystko jest zautomatyzowane. Nie ma tutaj projektanta, który sprawdzałby układy, są one również sprawdzane automatycznie. Automatycznie generowane są numery paczek, a wszystkie statusy są automatycznie wysyłane do klientów. Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni z pracy i współpracy.
Dlatego polecam GlowIT jako solidnego partnera, który może zrealizować Państwa potrzeby w biznesie, aby zautomatyzować proces, stworzyć co najmniej stronę internetową, ale nie tylko stronę internetową, mogą zrobić cokolwiek związane z automatyzacją.